Azul Garcia Griego jest niesamowity. To jest sezon, w którym on nie gra aż tyle, co zazwyczaj. To były chyba jego trzecie regionalsy w tym sezonie, może czwarte. Azul stwierdził, że jeżeli w tych kilku turniejach nie zakwalifikuje się na Mistrzostwa Świata, no to trudno. Taki sezon sobie wybrał i pojechał do Meksyku, żeby wygrać pierwsze regionalsy w nowym formacie Prismatic Evolutions. No niesamowite. Zrównał się w ten sposób zwycięstwami z Michaelem Pramawatem. Ma 8 zwycięstw na turniejach rangi regionals w swojej karierze. No i dzisiaj omówimy sobie, jak ten turniej przebiegał, jakie talie były popularne w Day 2, co wygrało i jakie informacje możemy wyciągnąć z tego turnieju. Siemanko, moi drodzy, z tej strony oczywiście Tasiek, witam was w kolejnym materiale na moim kanale i dzisiaj omówimy sobie wyniki regionalsów, które odbyły się w poprzedni weekend w Meridzie w Meksyku. Zobaczymy, co wygrało, chociaż no pewnie jeżeli obserwujecie scenę, to wiecie, co wygrało. Niestety nie mieliśmy streama z całego turnieju, więc nie dało się nic tutaj oglądać, nic wyrzucić, ale tak jak mówiłem we wstępie, Azul wygrał cały turniej, grając Miraidonem. Czy Miraidon jest najlepszym deckiem w formacie? Czy był najpopularniejszy? Co wydarzyło się takiego, że Miraidon mógł wygrać ten turniej? Omówimy sobie to dzisiaj. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. Zobaczymy, jak to wszystko będzie się prezentowało. Na wstępie chciałem pokazać Wam statystyki. Day 2, nie mamy statystyk Day 1 niestety. No i najpopularniejszym deckiem w Day 2 był Dragapult, potem Gardevoir i Lugia. No ta trójka nie powinna nas zaskakiwać. Te trzy deki najbardziej zyskały na Prismatic Evolutions. Lugia zyskała Regigigasa, format zwolnił poprzez Budew, więc Dragapult mógł się pojawić z racji, że Budew bardzo dobrze przeszkadza Charizardom, bardzo dobrze przeszkadza Regidrago, no to Dragapult mógł się pojawić razem z Gardevoir. Na miejscu czwartym Miraidon, to akurat jest dla mnie niemałe zaskoczenie, ale gdy tak się temu przyjrzymy, to Miraidon ma wspaniały matchup na Lugię, ma bardzo dobry matchup na Gardevoir i na Dragapulta też nie najgorszy, więc Miraidon tutaj mógł być bardzo dobrym pickiem. No i był, jak się okazało. Wielu, wielu znamienitych graczy ze Stanów Zjednoczonych i nie tylko wybrało Miraidona na ten turniej i jak widać, bardzo się opłaciło. Na miejscu piątym Raging Bolt, potem Archaludon, Snorlax Stall razem z Ceruledge'em na miejscu siódmym, Klawf, Gholdengo, Charizard, Regidrago również się pojawił, ale tylko trzy Regidrago w Day 2. Widać, jak bardzo meta się odwróciła, bo Regidrago zawsze był na topie, teraz jest bardzo, bardzo nisko. I patrząc dalej, mamy na przykład jednego Gouging Fire'a, to bardzo ważne, jak się okaże, jednego Thornsa, jednego Lost Boxa, jednego Ancient Boxa, jednego Future Boxa, jedną Palkię. Jest też Peugeot Control w sztukach dwóch i Terapagos też w sztukach dwóch. A rezultaty wyglądają następująco. Azul wygrywający Miraidonem, tak jak wspominałem, taką oto listą.
Zarówno Azul, jak i Caleb Gedemer z drużyny Azula grali na tych regionalsach. No build, który wydaje mi się widzieliśmy, a z pewnością widzieliśmy podobne buildy nie tak dawno temu jeszcze w poprzednim formacie i bez wątpienia Azul z nich czerpał. Co ciekawe, Azul składał Miraidona i składał ten wariant decku w czwartek przed turniejem na swoim streamie, więc widać, że no przygotowania nie miał praktycznie żadnego dla takiego gracza jak Azul. To raczej nie problem. Mamy dwa Miraidony, dwa Handsy, jeden jeden Magneton, Raikou, Raichu, Pikachu oczywiście po to, żeby Area Zero Under Depths nam powiększyło ławkę. Rotom, <clears throat> dosyć ciekawy dodatek do Miraidona ostatnimi czasy i bardzo, bardzo go wspomaga. No bo idąc pierwszym mamy Rotoma do użycia w pierwszej turze, więc zyskujemy trzy karty, idąc drugim, jeżeli nie wykręcimy ataku, to Rotom też może nas fajnie wspomóc. Do tego mamy Squawka, Feza, Mew, Exa, Latiasa i Lumineona jako support oraz Iron Bundle jako taki dodatkowy, powiedzmy sobie gust. No a poza tym nic tutaj dziwnego nie mamy, wszystko się zgadza, wszystko jest takie, jakie było do tej pory w Miraidonie, chociaż widzieliśmy niedawno cztery bossy, tutaj są trzy, pewnie dlatego też jest Iron Bundle, wszystko oparte o Secret Boxa. Drugie miejsce jest, wydaje mi się, jeszcze bardziej zaskakujące aniżeli pierwsze i wygrana Miraidona, bo na drugim miejscu znalazł się Gouging Fire. Deck, o którym raczej wielu ludzi już zapomniało po tym, jak Luke Kirkham w Europie go trochę rozpropagował, potem coraz więcej ludzi nim grało, jakieś top 32 tam się pojawiało, Luke chyba też zrobił top 16, a tu się okazuje, że Gouging Fire zrobił robotę w aktualnej mecie. Totalnie nie wiem, jaki to ma matchup na Gardę, jaki to ma matchup na Lugię, jaki to ma matchup na Pulta, ale jak widać, no ma bardzo dobry matchup na większość z tych decków, skoro jest w stanie zająć drugie miejsce takim oto buildem. <clears throat> Jakiś czas temu pojawił się Gouging Fire grający Roaring Moona i Latiasa, tutaj mamy dodatkową jetkę, nie mamy tego Roaring Moona, mamy dwa Munkidori, nie mamy też Lumineona i to jest kolejny deck, który gra Secret Boxa, więc może Secret Box jest najlepszym Ace Spekiem aktualnie, zwłaszcza że nawet na trzecim miejscu znajduje się Miraidon, który też grał Secret Boxa. To jest lista, którą jak widać grali Brazylijczycy na tym turnieju. Tak? To jest Brazylijczyk, tak, to jest Brazylijczyk. Brazylijczycy raczej znani z Charizarda, teraz odeszli na rzecz Miraidona, z tego co widzimy. <clears throat> No i różnica jest taka między tym buildem a buildem Azula, że na pewno jest tutaj jedna energia mniej, ale nie bardzo widzę, co zostało dorzucone. Drugi Forest Seal Stone najprawdopodobniej. Więc to zajęło miejsce trzecie. Miejsce czwarte Klawf z Terapagosem. Deck, który też już raczej miał odchodzić do Lamusa. Raczej grało się już bardziej to jako Budew z Terapagosem. Tutaj mamy jednego Klawfa i jednego Budew, więc jak widać nadal, nadal ten deck działa i funkcjonuje. Black Belt's Training do podbijania obrażeń o 40 również się tutaj znajduje, a poza tym to jest to, co widzieliśmy na przykład na Regionalsach w Stuttgarcie. Dalej mamy pierwszego Dragapulta, Aiden Kus, grał tą samą listą co Brent Tonison, który no musiał zrezygnować z Regidrago, ale mimo tego dziewiąte miejsce, 8-0 w Day One miał Brent Tonison po raz kolejny, więc to też jest nie lada zawodnik. No i tak wygląda najlepsza aktualnie lista Dragapulta z duchami. 4-4-3, 3-1, 2, Dragapulta 3-1-2 ducha, jest Fez, Lumineon, Rotom, Radiant Alakazam, mamy Budew, oczywiście Forest Sealstone, Temple of Sinnoh jako odpowiedź na na przykład Mist Energię w Lugi, czy jakąkolwiek energię w Lugi tak naprawdę, którą chcemy ominąć, dwa Candy, dwa Lance. No i jest to lista bardzo, bardzo ciekawa i bardzo, bardzo dobra i pewnie będzie się sprawdzała jeszcze przez jakiś czas. Miejsce siódme, kolejny Miraidon, ale to jest ta sama lista, co widzieliśmy na miejscu trzecim. Miejsce szóste, przepraszam, miejsce siódme, Gardevoir. Bardzo ciekawa lista, porównując ją do tych list, które widzieliśmy do tej pory. Po pierwsze, mamy trzy Munkidori i Cresselię. Przy popularności Dragapulta raczej jest to już normalne, że chcemy mieć jak najwięcej możliwości pozbycia się obrażeń z naszych Pokemonów, które Dragapult na nas nakłada. Co ciekawe, nie ma tutaj Balona, nie ma tutaj Drifloona, nie ma tutaj Bravery Charmów nawet, nie ma tutaj Secret Boxa, Unfair Stampa, Hyper Aromy, Trolli. Jest tutaj Hero's Cape. Głównie po to, że z tego, co kojarzę, tak mi się wydaje, nie grałem tym deckiem, informacje czerpię z tego, co znalazłem na Twitterze i w internecie. Gardevoir EX jest tutaj jednym z głównych atakerów, dlatego mamy Gardevoir i Cape'a. Oczywiście bez Charizarda w mecie to się opłaca. Do tego Munkidori, który przekłada nam obrażenia, dwie, trzy sztuki na benchu. No i z Gardy robi się już naprawdę dobry ataker. 310 zdrowia, 190 obrażeń, plus powiedzmy 60 z Munkidori co turę możemy gdzieś przekładać. Możemy sobie robić śmigło jeżyka na Gardevoirach tak naprawdę. Bez grania Banety, czyli cofamy gardę, ładujemy drugą gardę, mamy 60 obrażeń, przekładamy z Munkidori i tak w kółko. Więc to jest też bardzo ciekawe podejście. No i taki deck zajął miejsce siódme, też na miejscu 20 Gabriel Smart, grający tą samą listą, a na miejscu ósmym kolejny Miraidon, Caleb Rogerson. Tutaj mamy w miejsce energii Forest Sealstone, pojawił się też Zapdos do podbijania obrażeń, więc coś jeszcze z decku musiało zniknąć, ale w tej chwili nie jestem w stanie zlokalizować, co to było. Więc widać, że ten build Miraidona to jest takie 57-58 kart, a reszta gdzieś tam się wymienia, powiedzmy mamy 62 karty być może, że które gdzieś tam się 5 kart, 4 karty się między sobą wymieniają. Co ciekawe, patrząc dalej, no mamy dużo Dragapultów tutaj, wszelakie buildy z duchami. Wybierzmy sobie może build byłego mistrza świata, Diego Casiraghi. No tutaj build podobny do tego z miejsca drugiego. Mamy mniej duchów, mamy jedno Iono więcej, jest Collapse Stadium, żeby pozbywać się czy Lumineona, czy Rotoma, czy Fezandipiti, to już zależy. Jest Switch też, chyba Crispina nie było też w tym buildzie z miejsca drugiego, więc no to są kolejne karty, które do Dragapulta można dorzucić. Na miejscu 14 Iron Thorns. No cóż, jak widać, Iron Thorns nadal w playmecie jest dobry i może tutaj grać. Nie wiem, czy widzieliście, jesteśmy już na miejscu 14, jeszcze nie było Lugii. No ciekawe, czy to jest spowodowane. No tym, że jest bardzo dużo Miraidonów, no i był ten Thorns, najprawdopodobniej dlatego <clears throat> Lugii było tak mało, więc no Lugia nie sprawdziła się na pierwszym turnieju w nowym formacie, a raczej sprawdziły się deki, które ją kontrują. Tu mamy wersję Thornsa z Prime Catcherem. Idąc dalej, mamy pierwszą Lugię na miejscu 17 dopiero. I tutaj widzimy build, w którym mamy 2-2 Szynszyla, mamy Regigigasa, jest Drapion jako odpowiedź na właśnie Gardevoir, tylko że na Gardevoir Scape'em to nijak nie odpowiada, więc trzeba mieć Jamming Tower. Tutaj Eder grał dwa Jamming Towery, więc widać, że ten build z Jamming Towerami tutaj mógłby się sprawdzić. 4-3 linia Lugii, od jakiegoś czasu grał się już 3-3, więc jak widać Lugia no, może namieszać, może zrobić różnicę. Na miejscu 18 mamy chyba jedynego Lost Boxa w zestawieniu, Andrew Hedrick. Także jak widać, nawet Lost Boxem w momencie, w którym jest Budew w mecie, a wasz deck składa się w większości z itemów, jesteście w stanie coś ugrać i zrobić naprawdę, naprawdę dobry wynik i zrobić różnicę. Zatem jak ktoś lubi Lost Boxa, no to proszę bardzo, tutaj build był dla niego. Miejsce 21, mamy pierwszego Raging Bolta, który jest w takim dosyć ciekawym miejscu, no bo mamy w mecie Dragapulty, na które Raging Bolt wygrywa. Mamy w mecie Lugię, na które Raging Bolt wygrywa. Mamy w mecie Gardevoiry, z którymi Raging Bolt sobie raczej nie radzi. Jest teraz też Miraidon na miejscu czwartym, z którym Raging Bolt historycznie radził sobie dosyć dobrze. Problemem jest teraz ten build z Area Zero i Raikou, który ma tam wtedy dużo wyższy cap obrażeń, ale jak widać, Raging Boltem też można grać. Na miejscu 28 mamy ciekawą osobowość. Pablo Meza, znany w internecie jako Tablemon, grający Pidgeot Controlem. I jak sobie zerkniecie na tą listę Pidgeot Controla, no to mogliście ją zobaczyć u mnie na kanale w odcinku z Kubą, który nagrywaliśmy jakiś czas temu. Jeżeli nie widzieliście, to teraz w karcie się wam on powinien zaprezentować. Jedyna różnica między tym a buildem, którym my graliśmy, to brak Lost Vacuuma bodajże I jest dodany Luxurious Cape, więc to jest jedyna różnica, która tu została poczyniona. I co ciekawe, Pablo Meza kontaktował się też z Jamesem Kowalskim, czyli znanym w internecie graczem pod nickiem All Out Blitzle, który właśnie tą listę pokazał jako pierwszy, z tą różnicą, że właśnie tutaj Vacuum został zamieniony na Luxurious Cape'a i to jest chyba jego lista, którą on zajął miejsce w top 8 w top 4 na, nie, w top 8 na ostatnim Late Nightie w turnieju online, więc Pidgeot Control istnieje i ma się całkiem dobrze. Miejsce w top 32 zajęte przez Pidgeot Controla. Dalej na miejscu 33, tuż za top 32 mamy Gholdengo z Palkią, z Munkidori też, co ciekawe. I oczywiście gramy Energy Search Pro. Wydaje mi się, że aktualnie Gholdengo z Palkią jest lepszy, z tego powodu, że Budew jest w formacie. No i sporo krwi może nam napsuć item lokowanie nas, bo nie będziemy w stanie wyciągać sobie energii z discarda, a tutaj Palkia nam może to pomóc taki early game mocniejszy, lepszy utrzymać. Nie wiem, czy tutaj grałbym <laughs> taki split supporterów, ja osobiście oczywiście, ale no jak widać Gholdengo też jest w stanie coś zrobić. W ogóle drugi Pidgeot Control na miejscu 36. No ten już jak widać nieco inny, też ma drzewo, ale ma na przykład Diancie, którego w innych buildach no nie widzieliśmy. Miejsce 39. Duraludon z Archaludonem, w sumie Archaludon bardziej. Z Toedscruelem, proszę bardzo, czyli blokujemy wszelakie pokestopy, blokujemy wszelakie Night Stretchery, to my mamy grać w gierkę, a nie przeciwnik. Dosyć ciekawy partner dla Archaludona, nie ma tutaj Dialgi. Na miejscu kolejnym, miejsce 40, mamy Ancient Boxa. Ancient Boxa z Roaring Moonem, jest to dosyć ciekawy pomysł. Z Roaring Moonem EX oczywiście, Brilliant Blender, żeby się napędzać lepiej. No w aktualnej mecie przy Budew może być ciężko, no ale jak przeciwnik Budew wam nie zagra w pierwszej turze, to jest nawet nieźle, a nawet jak go zagra, to możecie go znokautować i potem ten Budew już na stół raczej nie powinien wrócić. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dalej Regidrago na miejscu 54, wyżej niż się spodziewałem. Jest Budew, jest Crispin. Ja myślałem jeszcze nad buildem, w którym można by było grać na przykład Poppy, bo wtedy wiecie, nie musicie używać Energy Switcha, tylko używacie Poppy. I to też może być pomocne, ale jak używacie Poppy, to nie używacie tam Researcha czy coś. Miejsce 62 mamy Ceruledge'a z Palkią. Ok, Ceruledge też jest deckiem, który może coś osiągnąć oczywiście. Bardzo szybki, bardzo mocny deck. Jeżeli przeciwnik nie będzie w stanie nadgonić waszego agroplaya, no to jest problem dla tego przeciwnika. I tu akurat wersja z Secret Boxem. Co mamy tutaj na przykład? Miejsce 78, Terapagos. Staram się wam pokazywać takie listy, wiecie, nie, że omawiamy jedną listę w kółko, tylko staram się pokazywać te listy, które gdzieś tam się nie powtarzają. Oczywiście link do całego turnieju będzie w opisie, więc możecie sobie wejść, sprawdzić, jak to wszystko wyglądało. Mamy tutaj Terapagosa.
Co ciekawe, jest to Terapagos z duchem, z Bouffalantem i z Surferem. Wszystkie supportery po jednej sztuce. Okej, PJ 50 HP, Call for Family. No ciekawy pomysł. Ciekawy pomysł. Miejsce 83, proszę bardzo. Turbo Hands. Okej. Turbo Hands pojawiający się znikąd, <clears throat> nieobecny w mecie od bardzo dawna, ale no, biorąc pod uwagę, że mamy w mecie Gardę, Pulta, Lugię, Turbo Hands wydaje się być dobrym, dobrym pomysłem. Jeżeli jesteście w stanie w pierwszej turze postawić Handsa, zrobić knockout, podpiąć do niego Heavy Baton, przeciwnik nie ma na to odpowiedzi. W drugiej turze stawiacie Handsa, znowu robicie to samo i w trzeciej turze znowu możecie postawić Handsa, bo macie na przykład generatory albo coś takiego, no to faktycznie to jest build, którym można grać, plus jeszcze mamy stadion, który daje nam 30 HP, więc okej. I tutaj też jest wersja z psychicznymi energiami, więc możemy zaatakować zarówno tym Miraidonem, jak i Iron Crownem. No okej, ciekawy pomysł, ciekawy pomysł. Mam nadzieję, że się nie przyjmie. <laughs> Jako gracz Lugii mam nadzieję, że się nie przyjmie. Tu mieliśmy w ogóle Dragapulta z Charizardem. Ja się zastanawiam, bo widziałem, że Dragapult z Charizardem był też nieco wyżej i czy to był któryś z tych Dragapultów? Nie no, to jest Brent Tonison, to nie. Tak, tu mamy jakiegoś Dragapulta z Charizardem, ale tylko z jednym Charizardem. Więc pewnie dlatego nie zostało to pokazane jako Dragapult z Charizardem, a Dragapulta z Charizardem mamy tutaj. No i to jest build podobny do tego, którym grał ostatnio Oscar Madsen w turniejach online i który Oscar Madsen tutaj bardzo chętnie eksponował. Podoba mi się dorzucenie Kierana, który jest dodatkowym switchem i jest tym plus 30 obrażeń, którego często brakuje, bo 230 HP to taka niewygodna liczba dla Dragapulta, a Kieran może tutaj pomóc. Także bardzo fajny pomysł z tym Kieranem. Nie ma dwóch Lumionów, jest za to Rotom. No i Hero Cape oczywiście. Mamy Charizarda, miejsce 81, bez drzewa, na stampie, chociaż grającego TMF i Pidgeotto, ok, a tutaj nieco niżej mamy już ten build na drzewie z grubszą linią Pidgeota i jest też duch, ok. <clears throat> Ok, co mamy dalej? Czy coś jeszcze tutaj ciekawego uda się znaleźć? Snorlax to już był bodajże gdzieś wyżej. Co tu jeszcze możemy mieć? Tu mamy Regidrago kolejnego. Mamy Archaludona z Dialgą na przykład na Scramble Switchu. Ok. Dalej mamy Terapagosa z Sylveonem. No, tego się nie spodziewałem z pewnością. Mamy w early Terapagosa oczywiście, żeby móc używać Noctauri, ale możemy też postawić Sylveona. Mamy wszystkie energie, które są potrzebne do użycia drugiego ataku Sylveona, jak i do użycia drugiego ataku Terapagosa. Więc możemy zrobić z tego takiego małego walla plus Disrupt.
Okej, ciekawy pomysł. Jest w ogóle też Raikou. Opierany to jest wszystko na Crispinie. No, ktoś tutaj nieźle, nieźle pogotował. Jeszcze sobie zerkniemy w statystyki. Czy ja czegoś nie pominąłem, jakiegoś ciekawego deku być może. Lost Box był, Palkię pominąłem. Palkię pominąłem, miejsce 162. No Palkia z duchami, gdzie opieramy się jednak trochę o to Candy w tej mecie. Może być ciężko. Czy ten Klawf to był Klawf z Terapagosem, czy to był czysty Klawf też gdzieś? Nie, to tylko Klawf z Terapagosem. Także tak wyglądała meta i omówienie Day 2 w Mastersach. Jeżeli chodzi o seniorów, no to na pierwszym miejscu mamy Gardevoir, taką standardową z Unfair Stampem, z dodatkiem tylko Cresselii i Enhanced Hammera. Na miejscu drugim mamy Dragapulta z duchami, opierającego się aż o trzy Lance, ok? No to raczej taka preferencja osobista, powiedziałbym. Można grać na przykład 4 Arveny i wtedy grać dwa Lance, ale trzy Lance, ok. Na miejscu trzecim Pidgeot Control, proszę bardzo. Nawet w młodszych kategoriach wiekowych Pidgeot Control daje radę. Znów build podobny do tego, którym grał Pablo Meza, do tego, który mieliśmy na kanale jakiś czas temu. Miejsce czwarte Lugia. Lugia 2-2 Szynszyl, Regigigas, Wodny Ogerpon, Mesagozy dwie. No nic, nic, nic dziwnego, Torton. Torton nie zawsze w Lugii występuje. Dalej mamy Raging Bolta na miejscu piątym. Z Noctowlami, co ciekawe, proszę bardzo. Raging Bolt z Noctowlami na trąbkach jeszcze. Ciekawy pomysł, to już jest taka też podejście trochę porotacyjne do Raging Bolta, ale podoba mi się. Też o tym myśleliśmy, gdy wychodziły te trąbki, żeby może tak zagrać. Turbo Moon z Dudunsparcem. Ale tylko 1-1 Dudunsparcem, ok. Czy to jest jakiś tu, to jest tak. Z czym tu się bije? Tym Moonem, tym Moonem i Pecharantem? Być może, być może. Ale no ciekawe podejście. I na miejscu siódmym Snorlax. Czyli tylko 7 osób było w Day 2? Tak mało graczy było? 55 seniorów tylko było. Okej. Więc to się chyba w Day 1 w ogóle skończyło. W juniorach było 42 graczy. Jeszcze lepiej. O matko, jaka dominacja Bolta. No cóż, no mamy tak. Bolta na pierwszym miejscu. Bolta na drugim miejscu. To był Crispin chyba, nie? W ogóle. Dwa nawet. Okej, i Briar. Ciekawe. Tutaj mamy też Briar, nie ma Crispina. Jest Sandy Shocks. Co mamy tutaj? Judge'a na przykład tutaj mamy z kolei. No te buildy się dużo od siebie nie różnią, nie? Tam są jakieś trzy Crispiny. Ja właśnie zastanawiałem się nad tym, o taka sama lista widzę była na 51. miejscu w Mastersach.
Crispin jest Sadą w early, tylko lepszą. Tak mi się przynajmniej wydawało. No bo co prawda nie dobieracie, no może lepszą nie dobieracie kart, ale nie musicie mieć energii w discardzie, możecie je z deku wyciągnąć, więc jest większa szansa na atak w pierwszej turze jeden z drugim, tak mi się przynajmniej wydaje. Kolec na miejscu piątym, również z Prime Catcherem. Miejsce szóste Raging Bolt z Briar, Crispinem, Iono. I miejsce siódme Dragapult z Dusknoirem. Okej. No, także tak to się prezentowało. Wnioski musicie sobie wyciągnąć już sami. Wydaje mi się, że Miraidon dołączył do topki deków, czyli mamy teraz cztery deki. To jest Gardevoir, Dragapult, Lugia i Miraidon. I mamy takie trochę kamień, papier, nożyce, tylko że czterowariantowe, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Jeżeli chodzi o co na jaki matchup ma lepiej i tak dalej. Więc no, jeżeli chcecie wybrać jakiś deck, to polecałbym jeden z tych czterech. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeżeli tak było, no to zapraszam do zostawienia lajka. Możecie zasubskrybować kanał, jeżeli tego chcecie. To nic nie kosztuje, potem możecie odsubskrybować w razie jak się wam nie będzie podobało. A jak już zasubskrybujecie, to polecam też sobie w dzwoneczku zaznaczyć, żeby otrzymywać powiadomienia o moich filmach. Bo możecie trafić na takie filmy, jak teraz widzicie, czyli na przykład na, nie wiem, Pidgeot Controla, o którym mówiliśmy jakiś czas temu, albo w ogóle na całą playlistę z dekami z nowego formatu. Trzymajcie się ciepło, moi drodzy. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa.